Myśmy tutaj się umawiali?
Tak.
Jakie wrażenia z trasy po wyspie?
No więc pierwszy raz jesteśmy w ogóle poza Londynem, tak naprawdę w Anglii. Jesteśmy regularnie w Londynie co 2 lata od chyba 15 lat, ale pierwszy raz pojechaliśmy gdzie indziej. Znaczy byliśmy w Irlandii, ale w każdym razie w Manchesterze, w Birmingham i wczoraj byliśmy w Sheffield po raz pierwszy. <clears throat> No więc jesteśmy jak zwykle zaskoczeni, chociaż ja się osobiście tego spodziewałem, że będą tu Polacy, ale że jest ich aż tyle. Trochę szkoda, że tacy młodzi, ładni, inteligentni ludzie, no niestety pracują na rzecz innego kraju, więc to jest trochę no, smutno, a z drugiej strony fajnie, bo oni się chyba tutaj, no dobrze mi się wiedzie i z tego co widać i fajnie, że mogliśmy dzięki nim też zwiedzić Manchester, bo w innym przypadku pewnie byśmy tutaj nigdy nie przyjechali.
Jest potęga. Jest potęga.
Jak na Londyn to wyjątkowo mało murzynów.
W ogóle bardzo dobrze, że żeśmy z tego zmywaka od tego Chińczyka uciekli i chociaż na chwilę się na Londyn wyrwali.
No pewnie.
Dosyć tego.
Ile tam będziemy w piwnicy na szmacie jechać? Dzisiaj jest zmiana, dzisiaj jest polski dzień.
Tak jest.
Se wyłazimy na górę.
Husaria.
Chodzimy po Londynie. Jak jest coś za darmo, to wchodzimy. Jak za bilety, to...
Znaczy ja byłbym na pewno wspaniałym piłkarzem, gdyby nie kontuzja, przyjechałbym to jako zawodnik Barcelony, pewnie zagrać z Manchesterem United. A tak musiałem jako artysta.
Właśnie ja też jutro przechodzę testy w Manchesterze City, ale dzisiaj, <laughs> tak, na pewno mi się uda, ale dzisiaj to też widać, jak Państwo dzisiaj się w Manchesterze i też w Sheffield bardzo dobrze bawili, a to znaczy, że humory dopisują im i muszą to się naprawdę fajnie czuć.
Tak, będę trzymać kciuki.
To też jest miłe po prostu.
No właśnie.
Nike! Just do it!
Coś ty powiedział?
No ja wiem. Tak było na płocie napisane.
Czekaj.
Portugal, e?
Portugal.
Portugal.
Cristiano Ronaldo!
A, Portugalia.
Portugalia, nie.
Nie.
France! Thierry Henry! Zinedine Zidane!
Francja.
Nie, po piłkarzach leci.
Tak.
Rozszyfrowałem skórkojada.
Nie, Zidane, nie.
Ukrain! Andrzej Szewczenko!
Dobra, człowieku, nie męcz. Jedno słowo, nie męcz się. Poland!
Polska!
<laughs> No.
<laughs>
Poland?
Tak, ten.
No.
To teraz zadam takie pytanie. Po tak oszałamiających sukcesach na wyspach, czy zamierzacie wrócić do kraju?
<laughs> No ja jak mówię, no muszę tu parę sezonów chyba rozegram u boku Mario Balotellego w Manchesterze City.
I dopiero wtedy.
Znaczy na pewno nie wrócimy jutro, bo właśnie mamy koncert jeszcze, przepraszam, odrywam sobie skórę, w Birmingham. No, potem wracamy niestety, albo stety do kraju, gdyż mamy tam polskie korzenie, polskie rodziny, mamy tam mieszkania. Nie byliśmy przygotowani na tak długą rozłąkę z krajem, jak pani nam to proponuje. Ale wracamy tutaj na wyspy, zdaje się, na wiosnę, bo będziemy mieli koncerty w Londynie.
Na początku marca, więc jeżeli ktoś dzisiaj się tutaj nie załapał, to prosimy w marcu.
To ma szansę.
Zielone Puszcza Białowieska. W Puszczy Białowieskiej mieszkają, żyją, rozmnażają się żubry. Widać jakiegoś żubra?
No właśnie nie widać.
Nie ma! Czyli stało się. Czyli rzeczywiście tak jak mówili, wszystkie wytłukli żubry. Wszystkie żubry wytłukli.
A dlaczego?
Bo PKO zmienia logo.
Wasze skecze wywołują takie wielkie salwy śmiechu. Dla was to jest taki chleb powszedni, no bo wiele naście bądź wiele set razy powtarzacie te same teksty. Co jest takiego ciekawego i fajnego w tej pracy, że tak doskonale się bawicie jeszcze ciągle po tylu latach?
Można spokojnie powiedzieć o nas tak jak o piłkarzach, czyli że jesteś na tyle dobry, na ile twój ostatni występ był dobry. Czyli dla mnie na przykład każdy występ jest jakimś sprawdzianem i to zawsze jest tak, że to nie jest, że nie jest tak, że wiadomo, że będzie fajnie, bo zawsze jest taka niepewność, jak pójdzie i ja nigdy nie czuję się pewnie przed wyjściem na scenę.
Ponieważ zawsze żyjemy w strachu, że się nie uda, więc bardzo się cieszymy, że się udało.
Są emocje.
I to nas
Tak. Nie ma żadnej rutyny tutaj.
napędza do kolejnej pracy.
Robicie sobie panowie jakieś żarty w trakcie występu, że jest nagle jakieś zaskoczenie i trzeba improwizować?
No tak, to było dzisiaj widać parę razy, żeśmy się łapali na niespodziewanych sytuacjach.
No właśnie, właśnie. Aczkolwiek było to tak płynne, że ja nie zauważyłam, że jest to jakieś wkręcanie <laughs> na przykład.
Tak, no nie pozwalamy jakby też publiczności odczuć, że nie wiemy, co dalej robić, ale to jakoś się zawsze łączy.
Natomiast to też my staramy się robić dosyć często nawet nowe rzeczy, dlatego to też jest zawsze wyzwanie i jakaś taka fajna emocja, czy te nowe rzeczy też wyjdą.
Mhm.
I tutaj graliśmy w większości nowy program zupełnie.
Mhm.
Tutaj przyjechaliśmy z nowym programem, który nawet w Polsce nie miał oficjalnej premiery.
Tak. Mhm.
Nie, ale chcę powiedzieć, że to jest nowy program, więc nie zdążyliśmy się nim znudzić, a to naprawdę jest miłe zajęcie, jak się stoi na scenie i ludzie się śmieją i nasza praca polega na tym, żeby ich rozśmieszyć.
Mhm.
I to jest jakiś rodzaj zagadki, jak to zrobić, żeby tych ludzie się bawili, więc to jest też przyjemne, taka praca myślowa.
Mhm.
No i sam dźwięk śmiechu jest sympatyczny, tam gdzie się słyszy śmiech, chce się wchodzić, prawda, do tego
Zgadza się.
A z drugiej strony jest tak, że my już robimy to jakiś czas i nigdy nie wiadomo, nigdy nie wiemy, nie jesteśmy pewni, że to będzie akurat śmieszne.
pomieszczenia.
Tak przypuszczamy, ale to się czasem okazuje zupełnie inaczej, niż nam się wydaje.
Mhm.
To też są bardzo fajne emocje.
Tak, no jest to genialna satyra, genialne spojrzenie na społeczeństwo i tak naprawdę no to świetnie, naprawdę świetnie się was przez tyle lat ogląda. Czy ludzie rozpoznają was na ulicy? I jeśli tak, to jaka jest cena takiej popularności?
W Manchesterze rozpoznają nas mało wszyscy Polacy.
Nie, tak ogólnie. Ogólnie.
<laughs> Znaczy większość Polaków, albo Polacy nas rozpoznają, Anglicy nie, ale to dobrze.
Mhm. I to kwestia czasu.
Bo by nas to zamęczyło, gdybyś...
Nie, ale generalnie państwo nas rozpoznają miło.
Mhm.
Natomiast no, osoby, które są na przykład politykami albo takimi właśnie <laughs> zawodami dużego ryzyka się zajmują jak polityka, no nie muszą być miło rozpoznawani.
Mhm.
Ja jestem, Mariusz, tradycjonalistą. Ja dziękuję. Ja uważam, że internet jest tylko po to, żeby ściągać pornosy. Tak mu robił mój dziadek, mój ojciec, ja też tak będę robił. I tobie radzę to samo. Byś książkę przeczytał lepiej jakąś. Książkę. Wiesz, że po twarzy widać, ile kto w życiu książek przeczytał.
Tak? A to po mojej to ile widać?
Twojej to widać. Jeszcze źrenicą o tytuł nie otarłeś.
My najczęściej kojarzymy się państwu miło, czyli że rozśmieszamy, albo jeżeli komuś to się nie podoba, to przynajmniej tego nie okazuje, tak?
Budzimy pozytywne emocje,
Dajecie radość.
Tak.
ale rzeczywiście jesteśmy popularni, to czasem bywa kłopotliwe, no bo człowiek chciałby być czasem anonimowy, a no jest to niemożliwe.
Dokładnie.
Otręba jestem. Nazwisko mam takie.
Gębała.
Że?
Z mojej strony, ja jestem Gębała.
A teraz mi panowie powiedzcie, jak wasza ta działalność sceniczna wpływa na wasze życie takie rodzinne, prywatne, jeżeli na przykład jest spotkanie towarzyskie takie bardzo prywatne. Czy ci ludzie oczekują, że wy będziecie takim rozśmieszaczem towarzystwa, czy będziecie taką gwiazdą wieczoru, czy traktują to zupełnie tak normalnie?
No jeżeli oczekują, to najczęściej nie jesteśmy, to nie jesteśmy, jeżeli oczekują.
Dajecie im to? Nie. Mhm.
Natomiast przy okazji to tak, no jeżeli po prostu się wszystko... Natomiast jeżeli wszyscy czekają, że my będziemy Chcemy też mieć kawałek życia prywatnego, czyli po prostu siedzieć sobie normalnie przy stole i...
Mhm.
Oczekiwania z nami związane są dosyć duże. My zazwyczaj nie jesteśmy w stanie sprostać, bo wszyscy oczekują, że będziemy rozśmieszać non-stop, gadać non-stop, mówić dowcipy.
Aha.
Natomiast...
Że będzie Bożydar, że będzie gdzieś tam Badyl w
Aha, tak.
Tak.
tle i tak dalej, tak?
Nie, jak się rozkręcimy, to tak, ale tak na dzień dobry nie jesteśmy postaciami, które organizują przestrzeń w ten sposób, że my coś opowiadamy, a 40 osób naokoło nas słucha.
Mhm.
No i co? No i co? Co to było? Co to było?
Trochę panu nie poszło.
A mogę takie delikatne, prywatne pytanie zadać. Wraca Mikołaj do domu, wraca Robert do domu i jakie są pasje? Czym się jeszcze zajmujecie oprócz pisania tekstów, scenariuszy do różnych programów i tak dalej?
No ja uprawiam ogromną ilość sportu.
Mhm.
Staram się być wysportowany, biegam dużo, ćwiczę maksymalnie ekstremalne sporty, wspinam się.
Na przykład?
To raczej jest projekcja marzeń. Mikołaj leży, je i zastanawia się, co by robił, gdyby nie jadł i nie leżał.
Uprawia surfing.
Park linowy mam niedaleko, wspinam się po linach.
Mhm.
Jestem dosyć odważny.
Ja czytam książki.
Mhm.
Wiele z nich to historyczne książki, gdyż jakoś męczy mnie beletrystyka i czytam prawdziwe wspomnienia, prawdziwe historie. <clears throat> Czasem znajduję tam zdania, które są na tyle zabawne, intrygujące, które mogę przynieść na scenę, więc tak pod kątem swojej pracy
Mhm.
A ja wspinając się po linie na jednej ręce czytam drugą rozprawę filozoficzne po łacinie.
przeszukuję. Gdyby pan nie trzymał kamery w rękach, to przyszedł i cię walnął w łeb, gdyż widać, że łżesz w żywe oczy.
Albo co z nim będę gadał, od razu go jebnę, tak?
Wspomniał tutaj pan o jedzeniu, więc zapytam jeszcze o opinię na temat angielskiej kuchni. Co wam najbardziej smakuje? Macie tutaj jakieś ulubione potrawy?
Dzisiaj po raz pierwszy zjedliśmy dopiero angielskie śniadanie.
Mhm. Typowe.
Typowe, <laughs> które naprawdę do tej pory mi się nie chce jeść.
Mhm. Mhm.
I to no nie jest za bardzo smaczne, chociaż ja to lubię troszeczkę, ale jest na pewno bardzo sycące.
Mhm.
Natomiast jeść to codziennie, no to nie, ciężko by było.
Ja muszę powiedzieć, że jedzenie angielskie jest obrzydliwe.
Mięso, widzisz tam to mięso?
Mięso.
To z czego to jest? From you, żeście na druta nabili tamten.
Lam.
Lam?
Lam.
No koniec zdania? A co, że la?
Ty, ale co to wcześniej robiło? To biegało, czy fruwało, czy pływało, czy trąbę miało, czy liście żarło, czy trawę żarło, czy z nory wylazło, rozejrzało się, schowało?
Bu i siadało.
A. Czekaj, jakie zwierzę robi bu?
To w Londynie to wszystko może być. Nawet może być pies.
Pies?
Pies po polsku robi normalnie jak człowiek hał hał. Aż po angielsku robi wow wow. Że po turecku pies robi bubu. Się zdenerwuje, podleci bubu, bubu i za nogę.
Nie wyobrażam sobie, żebym mógł zjeść takie śniadanie w całości. Dzisiaj próbowałem, znowu mi dali jajecznicę, do której chyba dolewają mleka. W każdym razie potrafią zrobić coś, że to wszystko jest absolutnie niesmaczne i nie przypomina jajek, więc tutaj Polakom nie zazdroszczę, którzy tutaj mieszkają, gdyż muszą pewnie tak jak ja lawirować między angielskim jedzeniem, żeby tych obrzydliwych tostów nie jeść, żeby znaleźć prawdziwe <clears throat> polskie jedzenie. No. Wszystko jest tak tłuste, że jest to nie do zniesienia.
Mhm.
Więc niestety chciałem pochwalić kuchnię brytyjską, ale to nie jest proste.
Nie jest
Za to Guinness świeży, no to jest rewelacja.
Coś łatwiejszego do picia weź piwo.
Ale co? Piwo.
Dasz radę?
Przetłumaczyć?
Tak?
Piwo?
Piwo?
4 litery? <laughs> Piwo. 2? Coca-Cola nie! Nie Coca-Cola.
Ale też są bardzo fajne, orientalne wszystkie takie bufety. No to jest super. Tego w Polsce
Mhm.
Czyli generalnie alkohol tak, jedzenie nie.
ciężko znaleźć.
Rozumiem, rozumiem.
Piwo!
Orange or apple?
Moment, się kolegi spytam. Duże czy małe?
Jako Kabaret Moralnego Niepokoju, prywatnie Mikołaj Cieślak-Górski, serdecznie pozdrawiam i czytelników, i widzów polskich. Mam nadzieję, że to sprawi, że Państwo nie zapomną polskiego języka, który jest najpiękniejszy na świecie i będziecie utrzymywać kontakt z polską kulturą, także dzięki temu, że wysłuchacie moich pobożnych życzeń.
I łapmy się gdzieś albo w Polsce, albo na świecie. Pozdrawiajmy się, kochajmy się.
Tego niepokoju! Po raz pierwszy w Manchesterze! Niech żyje Polska!
Tutaj, proszę, dla kogo? Aliny? Grzegorz, proszę uprzejmie.
Thank you very much.